Szanowni Państwo, przy, korzystając z okazji, jesteśmy przy temacie pana Grzegorza Kiełba. Chciałbym się tak króciutko odnieść, jak już mówimy tutaj o, o tym kandydacie. Chciałbym się odnieść co do wypowiedzi kandydata. Gdzieś była, doszło mnie, była wypowiedź jego w odniesieniu do studium uwarunkowań, które miasto Tarnobrzeg miało, miało przeprowadzać, miało być wykonane w roku dwa tysiące dwunastym. Została podjęta uchwała o zmianie studium w całym obszarze miasta Tarnobrzega. Możecie się zapytać, jak już takie dochodzenia robimy, pana kandydata na prezydenta Grzegorza Kiełba, który mnie i wielu inwestorów, przedsiębiorców tarnobrzeskich wprowadził w błąd w dwa tysiące jedenastym roku, kiedy to ja, koledzy przedsiębiorcy zwracaliśmy się z prośbą o zmianę studium uwarunkowań, czyli wprowadzenie zmiany do studium uwarunkowań. Pan Grzegorz Kiełb jako szef, szef Wydziału Architektury powiedział, że niestety zmiany do studium nie można przeprowadzić, nie da się tego wykonać, absolutnie. No i powodem tego jest to, że wielu przedsiębiorców tarnobrzeskich swoje inwestycje nie może realizować. I w tej chwili na blogu słyszałem informację, że studium uwarunkowań, które dla całego miasta zostało przeprowadzone, było, by, było rzekomo na, nie wiem, mój wniosek osobisty czy coś w tym rodzaju. Jest to po prostu wierutne kłamstwo. To, co zostało się w dwa tysiące dwunastym, wprowadzenie i propozycja pana Grzegorza Kiełba, żeby wprowadzić studium dla całego obszaru, stało się po prostu no, problemem dla nas, ponieważ w tym okresie żaden z przedsiębiorców nie może realizować inwestycji. Studium uwarunkowań zostanie zakończone dopiero w dwa tysiące piętnastym roku i mamy trzyletnią prawie pauzę. I to jest hasło pana Grzegorza Kiełba, pomoc przedsiębiorcom. Jestem po prostu ubolewam nad tym faktem, że osoba, która zajmowała się tymi sprawami, która miała duży wpływ jako szef Wydziału Architektury, nas, radnych, przedsiębiorców, wprowadzała w błąd, informując o tym, że placówka nadzorująca w Rzeszowie nie ma takiej możliwości zmiany do studium. Firma, która uchwalała teraz całość studium miasta Tarnobrzega, przypomnę, bo jest uchwalane całość studium, ono nie jest ani dla mnie, ani dla kilku osób, ono jest dla nas wszystkich, dla całego miasta i tam są realizowane wszystkie zadania. Powiedziała przy jednym spotkaniu, że w ich ocenie powinna być wykonana zmiana do studium uwarunkowań. I ta osoba była naczelnikiem wydziału, która ona po prostu była fachowcem w tej dziedzinie i ona sugerowała i prezydentowi, i wiceprezydentowi, żeby taką rzecz wykonać, żeby zrobić zmianę całości po prostu studium uwarunkowań miasta Tarnobrzega. A w tej chwili jako kandydat y, po prostu reklamuje się, że on nam, przedsiębiorcom, pomaga. Ja też jestem przedsiębiorcą i, i tutaj mówię publicznie. Pan Kiełb nie pomagał przedsiębiorcom, pracując w Wydziale Architektury, tylko w mojej ocenie przeszkadzał.
Będąc naczelnikiem.
Będąc naczelnikiem wydziału, przeszkadzał po prostu przedsiębiorcom. To jest moja ocena jako przedsiębiorcy. Dziękuję.
Też taki apel do Państwa dziennikarzy, myślę do środowiska z mojej strony kandydatów na prezydenta, ażebyśmy ścigali się na to, kto więcej dobrego zrobi dla Tarnobrzega, kto więcej zaproponuje konkretnych, rzeczowych ofert dla rozwoju naszego miasta, a nie robili kampanię, która próbuje podważać, nie wiem, w ogóle zasady demokracji, kampanię, która szuka w cudzysłowie haków na przeciwników, która po prostu jest dla ludzi mieszkających w Tarnobrzegu, dla mieszkańców Tarnobrzega ona nie wnosi nic pozytywnego, nic dobrego. Nie wiem, naśladujmy już stare demokracje, przyjrzyjmy się, jak wyglądają kampanie w zachodniej demokracji, gdzie ludzie podchodzą do tego w sposób rzeczowy, konkretny i rzetelny. Przedstawmy informacje, co zrobimy, w jaki sposób, skąd weźmiemy na to środki, jakie mamy możliwości, a nie mówmy jak niektóre osoby, że zreformujemy coś, nie podając w jaki sposób, jakim nakładem środków, jak to będzie wykonane. Przecież to jest wierutne kłamstwo i bzdura. Nie możemy prowadzić kampanii nierzetelnej, nieuczciwej w stosunku do mieszkańców Tarnobrzega, bo będziemy z tego później rozliczani. Więc mój apel jest taki, żeby kandydaci po prostu bardziej zwrócili się w kierunku rzetelnej informacji mieszkańców, co zamierzają zrobić, w jaki sposób dokonać swoje, w jaki sposób dokonać reformy w tym mieście, natomiast nie szukali cały czas właśnie takich rzeczy, o których mowa była przed chwilą, bo najistotniejsze dla naszych mieszkańców Tarnobrzega jest to, ażeby ich byt i jakość życia się poprawiała, a poprzez tego rodzaju zachowanie się niektórych osób ten byt i jakość życia wcale się nie poprawia, wręcz odwrotnie, on się po prostu pogarsza. To jest taki mój osobisty apel i zapraszam Państwa razem z prezydentem na dwudziestego dziewiątego. Myślę, że tam przedstawimy rzetelną informację, co zamierzamy na najbliższe cztery lata. Dziękuję.